Kochani, no przepiękna pogoda się robi już w Krakowie. No to jest, wiecie, to jest południe. Co tu nie ma, nie ma co ukrywać. Tu jest kurwa jednak cieplej. Tu jest cieplej niż nad morzem. Inny klimat, bardziej południowy. Jest przepięknie, cudnie, zielono się zrobiło. No żyć nie umierać. Trzeba korzystać, pamiętajcie, wychodzić w przyrodę, gdziekolwiek nie mieszkacie. I trening, i trening, i ruch, chociaż taki spacer, trochę biegu jak ktoś może. Czy na rowerze, no rower jest zajebisty, więcej się zobaczy, można przepięknie zwiedzać. Jak budowałem sieć myjni bezdotykowych, moi drodzy, zawsze brałem rower do samochodu, kurwa, i jeździłem. Byłem w nowym mieście, to zwiedzałem, jechałem i oglądałem, co tam jest fajnego. Zwiedzać, poznawać swój kraj, kurwa, naprawdę. Mamy cudowny kraj. Dziękujemy prokuraturze za zakaz opuszczania kraju. Bardzo podziękował, panie, panie, panie premierze.